Witam wszystkich serdecznie. Chciałabym w wielkim skrócie przybliżyć Państwu problematykę związaną z zaburzeniami układu stomatognatycznego u osób dorosłych, ponieważ coraz częściej, niezależnie od wieku, do gabinetów lekarskich trafiają osoby, które skarżą się na bóle związane z głową i jej okolic. Są to najczęściej gabinety neurologiczne, okulistyczne, laryngologiczne. Jednakże po pełnej diagnostyce i leczeniu te objawy nadal się utrzymują. Wówczas wskazana jest konsultacja w gabinecie stomatologicznym, ponieważ przyczyną tych dolegliwości często są zaburzenia płynące z układu stomatognatycznego. Cóż to jest ten układ stomatognatyczny? Układ stomatognatyczny wiele ma funkcji, przepraszam, wiele definicji z układu stomat- określających sto-, układ stomatognatyczny. Niektórzy porównują go do odwróconej piramidy, której podstawę stanowi okolica nosowa, a wierzchołek, wierzchołek dotyka mostka. Można określić ten obszar jako wielofunkcyjny, ponieważ znajdujące się w nim narządy i tkanki są odpowiedzialne za takie czynności jak połykanie, żucie, oddychanie, ale również wygląd zewnętrzny twarzy. Układ stomatognatyczny składa się z wielu jednostek. Te jednostki są ze sobą powiązane. Uszkodzenie jednej jednostki może wpływać na cały układ. Tymi jednostkami są zęby, ich łuki, przyzębie, mięśnie, układ kostny, staw skroniowo-żuchwowy, naczynia krwionośne i nerwy. Teraz może tak pokrótce o podłożu kostnym, układzie mięśniowym oraz jamie ustnej. Podłoże kostne. Kościec głowy składa się z dwóch części. Jest to część górno-tylna, również tylno-dolna, ale nas najbardziej będzie interesować ta część przednio-dolna. Składa się z kości parzystych i nieparzystych. Można tutaj wymienić kości łzowe, kości nosowe, kości jarzmowe, kości szczęki, podniebienia, żuchwę, lemierz oraz kości gnykowe. Nie należy jeszcze zapomnieć o kosteczkach słuchowych, prawda? O żuchwie króciutko bym wspomniała tylko tyle, że jest to ruchoma kość części twarzowej czaszki. Zbudowana jest z trzonu, z którego pionowo wyrastają gałęzie żuchwy, które Dzielą się na wyrostek dziobiasty, bardziej ten do przodu, ty, do tyłu, wyrostek kłykciowy, który z kością skroniową tworzy staw skroniowo-żuchwowy. Trzon żuchwy ma kształt podkowy, ma dwa brzegi, górny i dolny. Brzeg dolny stanowi podstawę żuchwy, a brzeg górny łuk zębowy, w którym znajduje się osiem ujść dla zębów po jednej stronie łuku. Każdy ząb i korzeń przedzielony jest przegrodą międzyzębową i przegrodą międzykorzeniową. Układ mięśniowy. Prawidłowo funkcjonujący układ narząd żucia zależy od właściwie ściśle zsynchronizowanych czynności skurczowych mięśni głowy i szyi. Tych mięśni jest bardzo dużo, jak Państwo widzicie. Są między innymi możemy wymienić mięśnie mimiczne, prawda? Mięśnie wyrazowe, one wskazują na nasz stan psychiczny. Jako takiego w zasadzie podparcia kostnego nie mają. Podparciem będą zęby. I tutaj taka e, ważna uwaga w momencie wykonywania konstrukcji ruchomych protetycznych. Przykładem jest proteza akrylanowa standardowa. Jeżeli będzie w przedsionku płyta źle wymodelowana, może zaburzyć estetykę twarzy, jeżeli będzie, mam na myśli, za cienko lub za grubo wymodelowana. Dla nas jednak skupimy się nad tym, nad, nad grupą mięśni, nad mięśniami tak zwanymi żucia, czyli mięśnie żwaczowe. Do mięśni żwaczowych zaliczamy mięsień skroniowy, mięsień skrzydłowy boczny górny, mięsień skrzydłowy boczny dolny, mięsień skrzydłowy przyśrodkowy oraz mięsień żwacz. Mięsień skrzydłowy, miejsce przyczepu, przepraszam, mięsień skroniowy, miejscem przyczepu mięśnia skroniowego jest dół podskroniowy oraz boczna powierzchnia czaszki, wyrostek oraz wyrostek dziobiasty żuchwy. Czynność unosi żuchwę i zwiera łuki zębowe. Mięsień skroniowy jest wachlarzowato przyczepiony do kości skroniowej. Jest to najsilniejszy mięsień. On odpowiada za zaciskanie zębów. Mięsień skrzydłowy boczny górny odchodzi od powierzchni <clears throat> podskroniowej skrzydłowej większej kości klinowej do krążka torebki stawu skroniowo-żuchwowego, szyjki oraz szyjki wyrostka kłykciowego żuchwy.
Unosi żuchwę. Mięsień skrzydłowy boczny, dolny, zaczyna się od jego miejsce przyczepu od blaszki bocznej wyrostka skrzydłowatego kości klinowej, kończy na szyjce wyrostka kłykciowego stawu skroniowo-żuchwowego, opuszcza i wysuwa z kolei żuchwę mięsień skrzydłowy przyśrodkowy, dół skrzydłowy kości klinowej i wewnętrzna powierzchnia kąta żuchwy. Unosi żuchwę, obraca ją nieco na zewnątrz. Mięsień żwacz, zaczyna się jego przyczep od łuku jarzmowego, kończy na zewnętrznej powierzchni kąta żuchwy. Unosi żuchwę. Jego rola to unoszenie żuchwy. Jama ustna jest to odcinek, pierwszy, to jest taki początkowy odcinek układu pokarmowego. Jama ustna zaczyna się szparą ust, która jest ograniczona z góry i z dołu wargą, wargami, czyli wargą górną i dolną, które po bokach łączą się, tworzą kos, kąt ust. Następnie przechodzimy do przedsionka jamy ustnej. W przedsionku jamy ustnej mamy wędzidła, czyli to jest ta część, która jest przed zębami. Znajdują się wędzidła, dokładnie wędzidło wargi górnej, wędzidło wargi dolnej oraz wędzidła policzków. Policzki również zaliczamy tutaj do przedsionka jamy ustnej. Następnie mamy zęby. Właśnie, zęby. Uzębienie ludzkie, proszę Państwa, dzielimy na heterodontyczne, tekodontyczne i difiodontyczne. Heterodontyczne, czyli jak Państwo domyślacie się, różnicowanie. Mamy cztery typy zębów. Mamy siekacze, kły przedtrzonowce i zęby trzonowe. No oczywiście każdy z nich różni się kształtem. Tekodontyczne, czyli każdy ząb osadzony jest w zębodole. I difiodontyczne mamy dwie generacje zębów, prawda? dwadzieścia sztuk uzębienie mleczne i uzębienie stałe od dwudziestu ośmiu do trzydziestu dwóch ząbków. To jest taki charakterystyczny opis uzębienia dla, dla ssaków, dla, dla nas również. Zęby. No właśnie, zatrzymajmy się przy tych zębach na chwileczkę. A jeżeli chodzi o dorosłe osoby, powinni, powinniśmy mieć wszystkie zęby stałe. <clears throat> Zęby powinny być uszeregowane w odpowiedniej, w stałej kolejności. Powinny się stykać ze sobą największą wypukłością, tworząc punkty styczne, czyli nie musi być konkretnie to punkt, może to być powierzchnia, linia. Punkty styczne tworzą trójkąty międzyzębowe, które z kolei są taką osłoną, ochroną dla brodawek międzyzębowych.
Zęby powinna być zachowana, powinny być zachowane triady, czyli każdy ząb styka się po stronie przeciwnej z dwoma zębami. Oczywiście wyjątek stanowi, stanowi siekacz przyśrodkowy dolny i trzeci trzonowiec górny. Zęby powinny być ustawione w pierwszej klasie Angle'a zgryzowo, czyli zgryz prawidłowy, czyli pierwszy policzkowy, przedni policzkowy guzek pierwszego trzonowca górnego powinien wpadać w policzkową przednią bruzdę międzyguzkową pierwszego trzonowca dolnego. Górny łuk powinien mieć łuk być kształtu półelipsy, dolny paraboli. Tuż, tuż za, za zębami wchodzimy do tak zwanej jamy ustnej właściwej. Jeszcze przepraszam, na chwileczkę wrócę do, do ząbków, że w momencie, kiedy dwa łuki zębowe się zwierają, powinny kontaktować ze sobą, kontaktować się ze sobą maksymalną liczbą punktów. Wtedy mówimy o tak zwanym zwarciu centralnym, zwarciu centrycznym. Chciałabym jeszcze tutaj przybliżyć położenie spoczynkowe żuchwy, dlatego że ono jest bardzo ważne, ponieważ odciąża mięśnie, staw, więzadła i ozębną. Jest ta szpara spoczynkowa, która powstaje, jest bardzo ważna. Jak do niej dochodzi? Pozycja żuchwy spoczynkowa dzieje się bez udziału, powstaje bez udziału naszej świadomości. Jest to taka pozycja, z której żuchwa, jest to pozycja, w której żuchwa wykonuje swoje wszystkie ruchy. Wiemy, że to są trzy podstawowe takie ważne ruchy. Jest to ruch odwodzenia, przywodzenia, ruch saneczkowy, czyli ślizgowy też inaczej mówiąc, oraz ruch, ruchy boczne, tak zwane ruchy żucia. W momencie, kiedy żuchwa przyjmuje taką pozycję, lekko opada i wysuwa się do, wysuwa się, przesuwa się do przodu, dochodzi do rozkontaktowania zębów, pozycji tych, tych powierzchni zwarciowych i tworzy się przestrzeń. Ta przestrzeń to jest szpara spoczynkowa. Ta przestrzeń między jednym, drugim, dolnym a górnym łukiem zębowym wynosi od jednego do sześciu milimetrów, tak ogólnie mówiąc, ale przeciętnie dla każdego z nas ona jest różna. Z wiekiem się zwiększa, przyjąć, przyjąć trzeba, że będą to dwa, trzy, cztery milimetry.
Dalej mamy jamę ustną, za zębami mamy jamę ustną właściwą, od góry zamyka jamę ustną właściwą podniebienie twarde, które przechodzi w podniebienie miękkie. Dół, gdzie spoczywa język, mamy tak zwane dno jamy ustnej, tworzą dno jamy ustnej, tworzą mięśnie żuchwowo-gnykowe. Podniebienie twarde, na podniebieniu twardym widać szew podniebienny, z boków odchodzą fałdy podniebienne. Język jest to narząd mięśniowy, wyróżniamy w nim nasadę, trzon i koniec. Pełni bardzo ważną funkcję podczas połykania, żucia i jest ważny dla mowy, prawda? Bez jego udziału nie byłoby mowy o mowie. Bardzo ważny moment, tak jak przedsionek, początek, tutaj koniec, dokładnie cieśń gardzieli. Co tworzy cieśń gardzieli? Cieśń gardzieli to jest to miejsce, gdzie tworzy to miejsce podniebienie miękkie, od góry po bokach fałdy podniebienno-gardłowe, a na dole nasada, ogranicza nasada języka. To jest tak zwana cieśń gardzieli. Ważna rola, tutaj należy jeszcze przypomnieć o policzkach. Policzki są bardzo istotne, bo również biorą czynny udział przy połykaniu. One przylegają do zębów, przylegają do zębów w takim celu, aby pokarm nie przedostawał się do przedsionka jamy ustnej. I biomechanika stawu skroniowo-żuchwowego. Staw skronie, istotnym elementem układu ruchowego narządu żucia jest staw skroniowo-żuchwowy. Składa się on z, z dołka stawowego kości skroniowej, z, z wyrostka kłykciowego głowy żuchwy, z krążka stawowego oraz torebki stawowej. Krążek stawowy dzieli jamę stawową na dwie części, górną i dolną. W momencie podnoszenia żuchwy, przepraszam, w momencie opuszczania żuchwy, krążek stawowy nieco wysuwa się do przodu i przesuwa się do przodu i ku dołowi, oczywiście z wyrostkiem kłykciowym, obustronnie. W sytuacji zwarcia, przywodzenia żuchwy, krążek stawowy, jak i wyrostek kłykciowy powraca do pozycji wyjściowej. Podobno staw skroniowo-żuchwowy jest najbardziej pracowitym stawem ze wszystkich w naszym organizmie, ponieważ odpoczywa tylko przez trzydzieści minut w ciągu doby i to w momencie, kiedy połykamy ślinę. Najbardziej jest obciążony w momencie żucia.
Przyczyny i rodzaje zaburzeń układu stomatognatycznego i wpływ na motorykę mowy. Główne przyczyny zaburzeń czynnościowych układu stomatognatycznego. Możemy tutaj wyróżnić takie cztery główne. To są, są to zaburzenia wrodzone, nabyte, wady zgryzu, zabiegi chirurgiczne w obrębie głowy, szyi, schorzenia pourazowe, stany zapalne, hiperfunkcja mięśni układu stomatognatycznego, czyli bruksizm, znany wszystkim, to zjawisko dobrze nam jest znane, zwłaszcza w dzisiejszej dobie, nadmierne napięcie, aktywność mięśni z długotrwałym, nieprawidłowym obciążeniem tkanek. Czyli ten bruksizm, cały czas tutaj mam na myśli ten bruksizm, inne parafunkcje mięśni żwaczowych języka, hipofunkcje niektórych grup mięśni żucia. Objawy dysfunkcji układu ruchowego narządu żucia można zaobserwować w obrębie zębów, przyzębia, mięśni, stawu, stawów skroniowo-żuchwowych, błony śluzowej policzków języka, w obrębie narządu słuchu i inne dolegliwości. Proszę w obrębie zębów i przyzębia. Na pewno można zauważyć nadmierne starcie zębów, zwiększoną ruchomość zębów, stany zapalne miazgi, nadwrażliwość szyjek zębów na temperaturę, dotyk, recesję dziąseł, braki zębowe. W obrębie mięśni nadmierne napięcie, hiperfunkcja, bolesność palpacyjna, ograniczenie odwodzenia żuchwy. W obrębie stawu skroniowo-żuchwowego będą to objawy akustyczne podczas ruchów żuchwy, ograniczenie ruchomości żuchwy, szczękościsk, zaburzony tor odwodzenia i przywodzenia żuchwy, tak zwane dewiacje żuchwy i bolesność, tkliwość palpacyjna, stany zapalne, tak zwany zespół Costena, najczęściej dotyka kobiety po czterdziestym roku życia. W obrębie błony śluzowej policzków języka wyróżnimy impresję, wyliczymy impresję bocznej powierzchni trzonu języka, macerację, anemizację. W obrębie narządu słuchu szumy uszne, nadwrażliwość na dźwięki, pogorszenie słuchu, uczucie zatkania ucha, uszu, zawroty głowy oraz inne dolegliwości. Te dolegliwości mogą płynąć z okolicy ramion, pleców, bóle zlokalizowane głęboko za gałką oczną, uczucie takiego wypychania oka, napięcie, te bóle napięciowe głowy, najczęściej okolicy skroniowej, potylicznej. W obrębie jamy ustnej, gardła, nosa objawy czuciowe, czyli ból gardła, pieczenie języka. Zaburzenia również Zaburzenia dotyczą również i libido, dotyczą naszej, naszego życia seksualnego, zmęczenie w ciągu dnia, spowolnienie ruchowe. Sposoby leczenia zaburzeń czynnościowych układu stomatognatycznego. Takie podstawowe: farmakoterapia, zabiegi rehabilitacyjne, mioterapia, protetyka stomatologiczna, geroprotetyka. Farmakoterapia, mam tutaj na myśli wszelkiego rodzaju leki niesteroidowe, leki przeciwzapalne, leki przeciwbólowe, ale również w stanach takiego ostrego bólu stosuje się blokady nerwu trójdzielnego. Również trzeba tutaj wspomnieć o zabiegach chirurgicznych. Też takie są wykonywane. Zabiegi rehabilitacyjne, mam na myśli tutaj fizykoterapię, masaże, ciepłolecznictwo, krioterapia, elektroterapia, laser. Mioterapia, każdy z Państwa na pewno się dobrze orientuje. Mioterapia są to ćwiczenia mięśniowe polegające na zharmonizowaniu pewnych poszczególnych grup mięśniowych, czyli w momencie mięśni hipotonicznych wzmacniamy siłę, napięcie, hipertonicznych rozluźniamy. I protetyka stomatologiczna i geroprotetyka, protetyka stomatologiczna, czyli wszelkiego rodzaju uzupełnienia protetyczne, jak, które mają odbudować prawidłowe, prawidłową funkcję, utracone funkcje poprzez uzupełnienia protetyczne ma przywrócić prawidłowe funkcje żucia, czyli odbudować te prawidłowe warunki wewnątrzustne. Również mam na myśli tutaj szyny nagryzowe. Jeżeli chodzi o geroprotetykę, to już w tym przypadku mówimy o leczeniu protetycznym osób w wieku podeszłym. Literatura pomocnicza, do której zachęcam, aby zajrzeć. I dziękuję Państwu za uwagę.